Jak się nazywa? To się nazywa lobby? A Hotel Andaz, tak? Andaz? A, okej. Jesteśmy w lobby hotelu Andaz. Tam z tyłu za mną robi się check-in, czyli jak to się mówi po polsku check-in? Melduje się w tym hotelu? I jest to tak bardzo nietypowo zrobione, że nie podchodzicie do lady, gdzie jest pani z komputerem, tylko są faceci i panie też z tabletami. I tam wszystko się robi, załatwia za pomocą tego tabletu. Ot taka sztuczka, ale wcale nie szybciej. Chciałem powiedzieć, że prawie mnie zgniotły drzwi, jak wchodziłem do windy. I to absolutnie nie zasługuje na 5 gwiazdek. Dobrze mówię? <laughs> Nie wiem, czy widzicie tą część za mną z tyłu. To jest bardzo ładna rzecz. Ja wam zresztą pokażę ją z bliska, chociaż teraz jest dosyć ciemno, więc może być ciężko. W ogóle bardzo ładny hotel, bardzo fajny. On ma tutaj takie różne rzeczy. Ja biegam z tą kamerą, obracam się dookoła, chociaż cały czas powinienem być świadomy tego, że mogę ją chwycić z drugiej strony, pokazać wam wszystko dokładnie, a potem to złożyć razem. I będzie cacy i na pewno tak to oglądacie, nieprawdaż? Kurczę, powiem wam szczerze, że nie jestem fanem wyjazdów. Za każdym razem, kiedy myślę o tym, by wyjechać z domu, gdzieś, zwłaszcza tak daleko jak do Londynu, to mi się piekielnie nie chce ruszyć. Ale za każdym razem, kiedy trafiam do takiego miejsca, w którym jeszcze nigdy wcześniej nie byłem, to cieszę się jak dziecko. Bo jest okazja, by pokazać coś fajnego, by zobaczyć coś fajnego, a potem może za jakiś czas nawet opowiedzieć coś fajnego. Kto wie? No tu za mną są windy, jeżeli to was interesuje. Pójdziemy do mojego pokoju. Numer 345 bodajże. Mam nadzieję, że tak. Jeśli nie, to się pomylę i będę... 345. To jest ten. Zapamiętałem, bo jak wychodziłem z windy. Chcecie zobaczyć, jak wygląda to w środku? Z przyjemnością wam pokażę. Zrobię taką sztuczkę, jak... Niech się tylko drzwi otworzą. Zawsze te nowoczesne rozwiązania mnie dobijają. Otwieraj się, sezamie. Halo. Będę musiał iść do recepcji i powiedzieć, przepraszam pana, klucz mi nie działa. I on to przyjdzie i przyłoży i będzie działało. Aj, come on. O. Zobacz, wszystko robię tak jak trzeba. Otworzyło. O, zadziałało. No nie. Otworzyło się, ale źle potem przycisnąłem i... Come on! Jest, jest. Teraz dobry ruch klamką. Uff. O rany boskie. O rany boskie. To jest absolutna ciemność, ale zaraz coś zaradzimy na to. Tutaj jest takie coś.
Okej. Są światełka, ale zgaśmy, zróbmy klimat. Niech no ja... Więc tak to jest tutaj już. Zapalamy powoli światełka. Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Mogę sobie podarować ten reflektor. Oj, widzicie? Ten reflektor jednak jest czasami potrzebny. Zatem to jest mój pokój. W hotelu, którego nazwy już nie pamiętam, ale pewnie podawałem gdzieś na początku. Zrobię taką sztuczkę, jak powiedziałem wcześniej, jak w Monachium. Obrócę mikrofon i po prostu wszystko wam elegancko pokażę. Bo to są ciekawe rzeczy, ja tam lubię. To drzwi wejściowe, prawda? To ten żeśmy się dostali. Tu jest taki panel, na którym jest cała masa fajnych guzików. Takie coś do włączania światła i wyłączania. Mega fajna sprawa. Takie zabawne to jest dosyć. Myślę sobie. I takie same panele są przy łóżku. Więc mogę sobie z tego miejsca też powyłączać światła, gdybym miał ochotę. Pokój jest bardzo duży. Ja nie wiem, czy to widać w perspektywie tej takiej z kamery, ale powiedziałbym, że tu jest gdzieś tak z 6 metrów na 4 w tych okolicach. To daje 24 metry kwadratowe. Prawie połowa mojego mieszkania. Barek, rzeczy w barku są darmowe. Więc może wieczorem zrobimy sobie degustację. Albo coś. <laughs> Nawet jak mi się nie będzie chciało pić. Skoro są darmowe, to co? To trzeba wykorzystać. Nie wiem, co tu jest na suficie, ale w ogóle klimatyzacja i te wszystkie. Ale łazienka, łazienka. Łazienka taka w starym stylu chyba, wydaje mi się. Tak wygląda. Już nie jest taka ogromna, ale sympatyczna. Ta, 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 ta. Chyba was jeszcze do łazienki nigdy nie zabierałem. Nie przypominam sobie. Jest tak, jest prysznic łamany przez wanna. I jest tutaj takie specjalne urządzenie. Na tej karteczce pisze, że mają w tym klozecie taki specjalny system, który spuszcza tylko tyle wody, ile potrzeba. Być może jest to dla was informacja interesująca. Być może nie, nie, no bo jakby zawartość kibla jest absolutnie, to jest, tam jest czysto, żeby nie było, ale już nie będę wam pokazywał, no. Wszystko ma swoje granice. Tak zatem wygląda wnętrze mojego pokoju hotelowego. I pomyślałem sobie, czekajcie, czekajcie, zróbmy to tak. O. Pomyślałem sobie, że za każdym razem, jak będę wyjeżdżał w jakieś takie miejsce nietypowe, trochę dalej poza granicę naszego kraju, to wam pokażę taki mały skrót z hotelu, bo to są fajne miejsca. I ja pozdrawiam was zatem bardzo, bardzo serdecznie z Londynu. Trzymajcie się, pa, pa. Życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że minie wam równie radośnie jak mi tutaj. Hej, hej!